Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. Bardzo serdecznie Was wszystkich, jak zwykle, tradycyjnie pozdrawiam. I słuchajcie, zabieramy się za ten piękny, aczkolwiek chłodny poranek, bo mam tylko jedenaście stopni i mam nadzieję, że będziecie mi w tym dniu towarzyszyć. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Was zapraszam. Moi kochani, tutaj mamy już uszykowane wszystko na wyjście, dlatego że za sekundkę dosłownie, no znaczy nie za sekundkę, za parę minut wychodzę, tu uszykowałam sobie sweterek właśnie ze względu na to, że jest naprawdę zimno. I słuchajcie, tutaj mam tak dwa soki, ale to już widzieliście, uszykowane dla siebie i dla córki. I tutaj mam, słuchajcie, prezenciki, a dla kogo to zobaczycie, bo zobaczycie, kogo my dzisiaj odwiedzimy. <laughs> Ani ja już jestem uszykowana, także lecimy. Dzień dobry, mój maleńki, witam. O Jezu, babci, dzień dobry. O Jezu, on wiedział, że babunia przyjedzie. O Jezus, o matko, on wiedział. Jezu, one się cieszą tam. No dzień dobry, ojej, o Jezu, no ja widzę, że jest ta miłość, to jest cały czas ta miłość. Tu dla babunia, zobaczcie, co wam przywiozła. Zobaczcie, co babunia przywiozła. Tu, wyciągajcie, wyciągajcie, co tu babunia. No cześć, no wyciągajcie, co przywiozła babunia. Tak, moje słoneczka, cześć. Proszę? Proszę, maleńki. O Jezu, i teraz drugi maleńki. Proszę, o Jezu. Ale pyszne, tak, babunia kupiła. I drugi tutaj. Pięknie. Moi kochani, my się zasiadamy z córeczką i z Timonkiem, tak? I z Pinczusiem też do śniadanka. I życzę wam wszystkim smacznego. I smacznej kawusi od razu. Prawda? Dzidziule? No tak. I kochani, życzę wam, chyba wam już życzyłam smacznej kawusi, ale życzę wam jeszcze raz. Co? A tutaj są te dzidziule moje, moje kochane. Czekaj, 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 bo gorąco jest. I moi kochani, ja z malutkimi na spacerku. Ojeju, ale powiem wam szczerze, że zrobiło się dużo cieplej. Poczekajcie, stójcie ładnie. I słuchajcie, muszę wziąć woreczki, bo zapomniałam wziąć z domu i muszę się cofnąć i posprzątać. A!
Ale przyjemnie jest, słuchajcie, tak jak rano było bardzo zimno, tak w tej chwili jest cieplutko. Gdzie one są? Tu jest jeden, tam jest drugi. Huncwoty. No ale milutko. Taki poranny spacerek to jest coś pięknego. Jaki tu jest piękny ten płot. No, nie ciągnijcie tak. Ale ślicznie. Cudne to drzewo. Przepięknie, słuchajcie, jest tutaj zarośnięte, no cudownie. To wygląda i te liście są naprawdę ogromne. <laughs> Ale jest cudowny, naprawdę. Chodzimy, zapraszam Państwa. Jezus Maria, już mi telefon popsuł. Córka tutaj ma taki sprzęcik, ale za chwilę, za chwilę Wam pokażę. Taka woda gazowana. O, przykręcamy tutaj i... Uuu. Aha, to po prostu tyle, ile chcesz, możesz mieć nagazowane, tak. Czyli... Aha, no fajnie. Cześć maleństwa moje, babunia już jedzie, wiesz? Cześć kociaczku maleńki. O Jezus, powiem cię torbą sobie. Cześć maleńki kociaczku, a ty buziaczka dasz maleńki? O, babunia jedzie, papaśki słoneczko. Papaśki słoneczko, no papaśki moje maleństwo, no tak, pa, pa. Moi kochani, właśnie teraz z córką jedziemy na siłownię, także zabieram was razem z sobą, co mi się tutaj po, pomieszało. No i zaraz będziemy już na miejscu. I słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Fabryka formy. Drugie, kabina B. Widzicie, tu jest taki dziwny i trzeba nacisnąć koniecznie tam, gdzie się jedzie, dlatego że jeżeli naciśnie się gdzie indziej, to ktoś <laughs> będzie musiał po was przyjechać. Bo trzeba mieć jakieś mm, pozwolenie. No. Takie to dziwne. Także lecimy.
Zobaczyć, jak to w ogóle. Aha, bo to jest takie stojące solarium. Przytrzymaj mi drzwi, proszę. Aha. Mhm. No fajne. Muszę skorzystać. Aj! Muszę skorzystać kiedyś. Słuchajcie, po siłowni szczęśliwe. Szczęśliwa?
No, spociłam się w tej windzie po prostu.
Zmęczona. Teraz musimy tylko nie zapomnieć, żeby... Musimy... Kasownik gdzieś tutaj był, nie? O, tutaj. Ty masz ten bilet, nie? I kochani, tutaj na parkingu za godzinę jest sześć złotych parkowania. My byliśmy dwie godzinki, więc zapłaciłyśmy dwanaście. Powinno być za darmo, nie?
Taki mały parking, że jak za darmo było, to
No tylko, że malutkie te... Par- no to oczywiście. No w centrum miasta to jest raczej trudno, żeby było za darmo, bo jest zbyt wielu chętnych na miejsca parkingowe, a parking... miejsc parkingowych jest bardzo mało. Kochani, jesteśmy już teraz w drodze do domku. Wstąpimy jeszcze tylko do Lidla kupić coś do jedzenia i lecimy na chatę, <laughs> tak zwaną. Okej, widzimy się albo w Lidlu, albo w domku. Ale fajnie dzisiaj było na tej siłowni, bardzo mi się podobało. Ja się czuję naprawdę rewelacyjnie na tej siłowni.
No chodź tu. No chodź tu, Rudy, dzień dobry.
Jesteśmy w domku i już Wam pokazuję, co kupuję. Co kupuję, co kupiłam. Rano, słuchajcie, kupiłam te oto dwa przepiękne kwiatki. Trzy, przepraszam. Dwa takie same i jeden inny. I te kwiatki były, słuchajcie, dzisiaj na promocji po pięć złotych, także przepiękne są. Zobaczcie, jakie śliczne. No cześć, Watson, cześć! I tutaj kupiłam takie pnącze. I to pnącze chyba trzy złote? Dobrze mówię? Tak, trzy złote za to pnącze. Także bardzo fajnie. A po południu kupiłam surówkę z porem. Kupiłam do tego, ja je bardzo lubię, te sznycle roślinne, słuchajcie, i kupiłam jeszcze sobie chusteczki. Ja zawsze zamiast w ręcznik to wycieram twarz właśnie w takie chusteczki. I co? I krówki kupiłam. Słuchajcie, ale już połowę zjadłam <laughs> w samochodzie.
Już ci daję jedzonko, tak?
No, także robimy jedzonko dla Watsonka i dla mnie. No wow, no wow, już ci daję. Już ci daję, maleńki.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Zapraszam do jedzenia. Zapraszam, jedz ładnie. No jest mój ty bumperniklu. No mój bumpernikiel, tak? No tak, stęskniłeś się, tak? Ojej, to się stęsknił, ojej. No tak, ojej. No jedz ładnie, jedz ładnie. Kto tutaj się tak cieszy? Kto się tak cieszy, co? I kochani, zanim zrobimy obiadek, to idziemy jeszcze ściągnąć pranie, bo zostawiłam spodnie i miało padać, ale wiecie, udało się. Udało się, jeszcze nie pada, także lecę. Zasiadam do obiadku i wiecie co, zapaliłam sobie pierwszy raz od nie pamiętam kiedy świeczuszkę, bo poczułam taki, wiecie, naprawdę jesienny klimat. Zobaczcie, za oknem jest już szarawo, zimnawo, bo mamy tylko trzynaście stopni i słuchajcie, z tego co słyszałam, to Gorzów Wielkopolski yy, szykuje się na, bo od dzisiaj mają być ogromne ulewy i szykuje się Gorzów Wielkopolski yy, na zalania, podtopienia. Zresztą pół Polski chyba szykuje się na to i wiem, że jakieś worki już z piaskiem yy, przygotowują, także no może być poważnie. No w każdym bądź razie, a jeszcze a propos tego kotleta, słuchajcie, córka mówiła, że ona po zjedzeniu tego kotleta tak strasznie bolał ją brzuch, że wręcz nie do wytrzymania. Ja już wiem, któryś raz nic mi nie jest, więc nie wiem, czy to jest kwestia po prostu, że ona ma jakąś nadwrażliwość, uczulenie, albo po prostu jej nie służy, czy chociaż ona mówi, że nie, że on był dobry, że nie było czuć, żeby był popsuty. No. Ten, o zobaczcie, jak tu ładnie już przepięknie one tu mi się wtapiają w wygląd. Taki jesienny pasują. No. Dobra, już nie gadam więcej. Słuchajcie, życzę Wam wszystkim smacznego. Kochani, właśnie podjechałam do domu. Muszę tylko śmietnik odstawić. O, tu już mam zakupy. I chyba tego kaktusa dzisiaj też zgarnę do domu, nawet zaraz, bo już cały czas teraz pada, a idę robić tylko śniadanko, bo za chwilę córka przyjedzie. Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie, bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam na ten piękny, niepiękny, bo cały dzień ma dzisiaj padać dzionek ze mną i szybko Wam już pokazuję, co kupiłam. Kupiłam tak. Dzisiaj kupiłam serek, bo to śniadanko za chwileczkę będę robić dla siebie i dla córki. Ona za chwileczkę przyjedzie.
Winogronka kupiłam, były w dobrej cenie, bo po sześć złotych. Kupiłam, słuchajcie, dwie bułeczki. Jedną kupiłam żytnią, drugą kupiłam poznańską, bo córka chciała poznańską, więc yy, to. I kupiłam herbatkę. I to wszystko. Także zabieramy się za śniadanko, a ja się rozbieram jeszcze w międzyczasie. Ale wiecie co, idę, pójdziecie razem ze mną, bo weźmiemy od razu tego kaktusa do domu, bo tak jak mówiłam wcześniej, cały dzień dzisiaj będzie padało i jutro i w ogóle już jest pogoda. Dzisiaj w tej chwili jest dwanaście stopni, także już chyba na kaktusa troszeczkę za zimno, także idziemy. A ten kotek co tu robi? No cześć! No Ziziulu, też będziesz jadł śniadanko, tak? Ale pogoda, pada i pada. Dobra, kaktusa. Tego te chyba jeszcze mogą zostać, bo one są dosyć wytrwałe, a tego nie wiem. O Jezu, jaki ciężki. Jakby nie mam z tym doświadczenia, bo dopiero w tym roku go kupiłam i wolałabym nie ryzykować. Coś tu jeszcze zgarniam? Nie, to wszystko. Dobra, idziemy do domciu. Kochani, ja właśnie czekam na córeczkę. Zrobiłam na śniadanko sobie awokado z ogórkiem, bo córka nie miała ochoty, a jej serek biały i ogóreczek. I do tego herbatka będzie i to wszystko. Jakieś owoce jeszcze może.
A słuchajcie, pokażę Wam, gdzie postawiłam tego kaktusika.
Już Wam pokazuję. Czekajcie. Kaktusika postawiłam właśnie tutaj w łazience. Na razie będzie stał. Myślę, że tu fajnie dosyć wygląda. Na co czeka ten kotek, co? O Jezus, maleństwo moje. Wiem, że mam papier, denerwuj, nie lubisz, nie? No już, już, już. Jak chcesz wyjść, to możesz sobie wyjść. A słuchajcie, pogoda, tak jak widzicie, nie za ciekawa, ale humory dopisują, także to najważniejsze. Słuchajcie, tu dla córki uszykowałam taki kominek. No co, no ty ostatnio jesteś normalnie w dyskusji się wdaje. Jeszcze zapytam jej się, czy chce ode mnie, a co ja mam tu? Aha, e, czy chce ode mnie tą kawę, to jej też dam. Słuchajcie, idę właśnie otworzyć córce, bo przyjechała i zaraz lecimy razem na siłownię. No. Hello! Kochani, także my z córeczką zasiadamy do śniadanka i życzę Wam wszystkim smacznego.
Dla córki pakuję taki kominek i jedną kawkę, bo mam tyle tych kaw, że niech się dobrze chowa.
No, ona jest ładna ta kawka.
I kochani, właśnie przyjechaliśmy na windę, chciałam powiedzieć, na siłownię. Także jedziemy dla zdrówka, troszeczkę zadbać o zdrowie, bo to jest bardzo ważne, pamiętajcie. No.
Kabina A.
Dzisiaj kabiną A lecimy, słuchajcie. Jakąś dziwną tą windą jedziemy. Chyba się lustro tutaj zbiło albo coś, nie?
Piętro drugie.
Szczerze zastanawiam się, czy tutaj wejść w ogóle takie koce. Gotowe i ruszamy na ćwiczenie. Jeszcze tylko muszę schować torebkę. I lecimy. I wychodzimy, moi kochani. Ale było fajnie. Moi kochani, wychodzimy. No, teraz jedziemy ładną windą. I bilecik. Niestety trzeba ponieść koszta. Wyskoczyłam do sklepu, bo jestem tak głodna, że muszę coś zjeść. Po tej siłowni. Nie wiem, co tu sobie wybrać. O. Mleczkiem. I tu co mamy?
Nie wiem, co wziąć. Jest? Masło? Nie wiem. Nie widzę. Jakiś jogurcik sobie chcę wziąć, ale nie wiem, który. Chyba tego skyra wezmę. Chcesz też? Skyrka? Co ma? Dużo cukru? A tu jakiś taki chłodnik jest. O, a może chcesz taki? Chłodnik ogórkowy jest i chłodnik buraczkowy.
No to ja wolę to ogórkowy wolę.
Tak? No to wezmę, będzie sobie spróbuję. To biorę dwa. Ale fajne. A zobacz tylko skład, bo ja nie przeczytam.
Jogurt naturalny. Ogórek zielony, cukier, koper, sól, pieprz.
A, czyli krótki skład. Normalnie aż się proszą, żeby je kupić. Kochani, przepyszny jest ten chłodnik z buraczków. Ten z, y, córka mówi, że ten z ogórków jest też bardzo dobry, tylko troszeczkę soli mu brakuje. Pyszne. Kochani, przyjechałam już do domku, tylko jeszcze córce zaniosę kwiatka. Okej, idziemy już do domciu. Za chwilę Wam pokażę, co kupiłam w Action. Za sekundkę. I kochani, już Wam pokazuję, co kupiłam w, w Action. A cieszę się bardzo, bo kupiłam, słuchajcie, to nie. <laughs> To nie. Kupiłam paputki. Zobaczcie, jakie śliczne. Przepiękne takie milusie i one niecałe czternaście złotych kosztowały, także rewelacja. I co ja jeszcze kupiłam? Kupiłam oczywiście maseczkę, taki olejek, on chyba trzy złote kosztował, do kominka. Także za chwilę będzie mieć przepiękny zapach. Ale ślicznie, taki bardzo delikatny, przepiękny.
Co, Conku? Co tak miauczysz? Stęskniłeś się? Dobra, rozbieramy się i siadam do jedzonka. Na szczęście mam jeszcze te kotlet. Ten kotlet mi został od wczoraj, także sobie ze suróweczką zjem. Nie muszę nic wielkiego szykować. No także nic więcej nie kupiłam, ale cieszę się, słuchajcie, z tych paputków, bo nawet dzisiaj mówię, że przydałyby mi się papcie już takie, bo jest chłodno, jest zimno już. I akurat trafiłam. Także cieszę się bardzo. O! No piękne są. I były, słuchajcie, różne kolory, bo był jeszcze różowy i jeszcze, a, i szary. Ja akurat lubię, jak zresztą widać po mnie, <laughs> kremy także. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. No po prostu śliczne są. Tutaj uszykowałam już sobie ten olejek. Wlałam troszeczkę wody tutaj do kominka i nalejemy, nie wiem, z pięć kropli. Oj, dziesięć.
Palimy świeczkę i zobaczymy, jaki to w rzeczywistości ma zapach.
Kochani, ja tradycyjnie z moją herbatką zasiadam do obiadku i życzę Wam wszystkim smacznego, ale na razie, na razie nie czuję tego kotleta. <laughs> Także dosyć chyba słaby jest ten zapach, ale to nie, bo wiecie co, to w sumie to jeszcze nawet nie zaczęło parować, więc trudno jakikolwiek zapach. Dobra, a co żabko, co Tomku? No, także jeszcze raz Wam życzę smacznego. A Łocunek życzy smacznego, no powiedz, że smacznego.
I moi kochani, jak na ten moment ten olejek sprawdza się rewelacyjnie, bo przepięknie pachnie, bardzo delikatnie, kwiatowo, tak naprawdę taką nutką troszeczkę bawełny też jakby. W każdym razie jest bardzo ładny, lekki zapach. To nie jest zapach z tych takich mocnych, duszących, tak troszeczkę jakby praniem świeżym. No nie wiem, tak mi się kojarzy. W każdym razie bardzo ładnie pachnie. Zobaczymy, jak on się długo będzie utrzymywał. No ale słuchajcie, nie kupiłam tego olejku, bo przeszłam, ja nawet nie zauważyłam, bo one tak gdzieś stały z boku te olejki, że nawet nie zwróciłam na nie uwagi. Ale moja córka zauważyła i właśnie ja już tam w kolejce i przyszła do mnie pokazać mi ten olejek, powąchałam, mówię, Boże, jaki cudowny zapach. I poszłam jeszcze zobaczyć, jakie są inne zapachy i ja wybrałam ten, który widzieliście wcześniej, a córka wybrała troszeczkę mocniejszy, taki, no mocniejszy po prostu, ale też bardzo ładny, śliczny, tylko nie powiem Wam, jaka nazwa, bo zupełnie nie pamiętam, no. Także no zobaczymy, jak on się długo będzie utrzymywał, zobaczymy, jak długo będzie ładnie pachniał, no to wszystko zależy, zobaczymy. Dam Wam w każdym razie znak. No i tak naprawdę, słuchajcie, przychodzę się do Was pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, że odwiedzicie mnie w następnym vlogu i co? Naprawdę mam ogromną nadzieję do zobaczenia w następnym vlogu. Ciao! Ale mam tam bałagan, muszę posprzątać. Wstyd, wstyd! <laughs> Pa!